Witam was bardzo serdecznie w Hearthstone Heroes of Warcraft. Spotkamy się tutaj po to, by zrobić mini opening. Ja was przepraszam, że ostatnio nie pojawiały się żadne filmiki, ale jestem po prostu zmasakrowany po ostatnim tygodniu życia. Szczególnie po ostatnich dwóch, trzech dniach, tak. Chyba dwa najcięższe, dwa, trzy najcięższe dni w moim życiu. Nawet pop filtrem się nie chciało zakładać, więc przepraszam. E, otworzymy siedem pakietów z dodatku The Grand Tourney, czy coś takiego, wielki turniej. No jest to dodatek, który dodał mnóstwo kart. Poprzednio mieli tak Blizzard na przemian dodaje dodatki. Pierwszym dodatkiem było Naxxramas, przygoda, później Gobliny versus Gnomy, to było pełno kart dodanych. Później mieliśmy Black Rock Mountain, to była znowu przygoda i karty, tak jak Naxxramas, Naxxramas to są przygody i karty. No i teraz dostaliśmy ten wielki turniej i to są także tylko karty, więc otworzymy siedem pakietów, zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Może jakaś legenda wpadnie. Wcześniej otworzyłem jeden pakiet, wyleciał złoty epic, pierwszy pakiet. No oczywiście go przerobiłem, potrzebowałem pyłu, co to w ogóle jest szablon. Nie, w ogóle nie wiem, jakie to są karty, więc zobaczę, krzywy pirat. O, piraty. Za każdym razem, gdy wyposażę moją broń, daje plus jeden do ataku. O kurde, to jest akurat dobre. I to jest pirat. O kurczę. Gladiatorka zwykła. Lodowaty siniebol. Co? A za mną stronie otrzyma obrażenia. Wow! To jeśli ma to przeciwnik i załóżmy użyjemy Shield Slama. Ciekawe, czy oberwie za tyle samo. Kurczę, powinien. Ojeny. Trzeba uważać. Następnie mamy... Może jakaś muzyka? Czemu tu w ogóle nie ma muzyki? Dobra, leci coś tam. Wow, aż za mocno. Niech se tak będzie. Rar. Nie, spodziewam, że będą zwykłe siedem pakietów, siedem rarów i ile tam siedem razy cztery to jest dwadzieścia osiem komonów. Daj demonowi plus trzy plus trzy, daj twoim... Co? Taki trochę ulepszony i popieprzony ten demoniczny ogień za dwa. Ale okej. Dodali osoba, a ten czaromy, to jego widziałem na karczmiennej bójce. Moc specjalnego przeciwnika kosztuje pięć więcej w następnej turze. Co? No dobra. Może na Huntera będzie, jeśli będzie brakowało dwa damage. Przyzwij rekruta srebrnej dłoni jeden jeden. A, inspiracja to jest to. No, dla Paladyna w sumie. Święta czempionka otrzymuje plus dwa do tego za każdym razem, gdy dowolna postać zostanie uzdrowiona. O, to jest taka ulepszona ta. Strażniczka światłości. Fajny motyw, lubię tą strażniczkę światłości. Fajnie idzie ją podbić czasami piromantą oraz krągiem zdrowienia, ale to wiadomo, sytuacyjne. Nic, nic, rar, nic, nic. No, no, kto by się spodziewał? Mierzyciel pustki. Inspiracja. Wow, a to jest akurat ciekawe. Na pusty sto osiem many to akurat, jak wróg zagra jakiegoś koksa, to jest akurat ciekawe. Wow, trzy na cztery za dwa. O kurde, kurde, gra na kartę będzie. Daj twoim pozostałym stronnikom plus... A, do tego też miałem okazję spotkać. Zagrać go, też nawet przyjemne. To także, to jest nieprzyjemne, bo to przeciwnik grał. Kombinacja za jeden punkt obrażeń. Ojej. To może akurat na coina, żeby, nie wiem.
Zabić jakiegoś gnoma czy coś trendowatego. Nic, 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 nic i rar. Kto by się spodziewał? Żadnej złotej nawet nie będzie? O, kolejny bukanier. Włam. Dodaj dwie losowe karty klasowe do twojej ręki z klasy przeciwnika. Co? Dodaj dwie losowe karty klasowe do twojej ręki z klasy przeciwnika. O kurde! No ale dziwny ten. <laughs> No dobra, nic to nie ma ciekawego. Cztery pakiety za nami, trzy zostały, nic nie będzie, mogę sobie dać rękę uciąć. Epika nawet nie będzie. Takie też mam szczęście w tym życiu. Otrzymuję plus trzy do ataku. Hm. Tego też widziałem. Nie będzie nawet jednej złotej, zobaczyć. O, to jest ciekawa opcja. Można zarówno przeciwnika, jak i swojego zamienić. No, swojego polimorfa to wiadomo. Okej. Ja wam mówię, nie będzie ani epika, ani rara. E, przepraszam, ani epika, ani legendy, ani nic złotego po prostu. Nakręcony rycerz. O, do mechów. O kurczę. Dwóch! O! I ty ci rycerz zła. Otrzymaj plus jeden, plus jeden za każdą dorzucasz kartę. O Boże. Słabo, kto by chciał odrzucać kartę. I ostatni pakiet. Nic złotego, nic fioletowego i nic żółtego. Rar, nic. O, epic. No proszę. Czyli jednak. Czyli jednak coś nam się udało. A co to jest? Jeździec Kodo, inspiracja. Przyzwij bojowego Kodo. O, a to chciałem ogólnie sprawdzić. Trochę drogi, ale tak zespamować Kodo trzy na pięć. Oj, nie to, nie to, nie to, nie to. Tu przed chwilą byliśmy, stąd wychodzimy. Moja kolekcja. No trochę tych kart nowych jest. Dobra, wiadomo, że bierzemy wielki turniej, żeby te nie widział pułapka. Okej, spoko. Tu, tu. Tu, tu, tu. O, jeszcze to mam złote. Szok. Płomienna lanca będę na pewno używać. Trochę na łotra. Tu, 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 tu. To odpakowanie. Dwa nawet. I teraz komony. I zastanawiam się, jaką legendę zrobić, Holender. Bo mi się uzbierało trochę tego proszku przez ten czas. Nie krótki swoją drogą. No matko, co ona tu zostawiła? Antyperspirant double effect. No spoko. Eee, legenda. Legendarna. Lepiej. O Boziu, dobra. Awiana, twoje stronice kosztują jeden. <laughs> O Boże. No to od razu idzie na zgon, od razu idzie na zgon. Można jedną kartę zagrać jakąś mocną. I, albo ukrycie jej dać. Straszne łuski i żrące paszczy. To są bracia. Jest pomocnikiem. No, to są, to są współpracownicy. Jeden obrażeń i dziwne te legendy są, nie powiem. Ronin, Agonia, dodaj trzy za trzy kopie zaklęcia tajemne pociski twojej ręki. Edric czysty, okrzyk bojowy zmienia tak wszystkich wrogów. O Boże. Już druga beznadziejna ta na paladyna. O! O! I to jest coś, nad czym się zastanowię, tak? Anubarak. Nie gram łotrem. Szaman. Okrzyk bojowy.
Tym też bym się zastanowił. Kurde, szkoda, przydałby mi się trzy tysiące dwieście. Nie mam raczej złotej legendy. <laughs> Karty dobierane dzięki B. To Varian Wrynn. Dobierz trzy karty, umieść. O kurde, też, ale wojownikiem też mało gram. Chociaż nie, wojownikiem ostatnio dobrze gram. Nie chcę neutralnych. Zmrożec, szarż, nie może tylko. Aha, spoko. Zimno paszcza, prowokacja, krzywa, trzy punkty, no, jeśli masz w ręce smoka. A ja smoków nie mam, bo nie mam Blackrock Mountain. Znaczy mam jakieś smoki, ale wiadomo, mało. Wydaje mi się, że tutaj ta pani wygrywa. No, zdecydowanie.
Wyspowiadać się z przeszłych uczynków.
O, fajnie muzykę dają, jak się zrobi kartę. Chyba tego nie było. No i będę musiał trochę podmienić mojego kontrola w takim bądź razie. Jeśli dochodzi taka karta, to za co bym ją wymienił? Za Sylwanę? Mind Control, szaleństwo cieni, wybraniec Velena, słowo cień, śmierć. Za Piromanta ostatnio mi się bardzo nie przydawał. Chociaż może światło naru, tak. To jest dobra opcja. I idziemy do tego. I może zobaczymy, czy uda nam się użyć, bo jestem ciekawy, jak działa. Szczerze powiedziawszy. Oczywiście kontrol, nic ostatnio nie grałem, co widać po mojej randze. Jak pamiętam, to dało mi to parę gwiazdek, wylądowałem w dziewiętnastej randze i tak sobie tutaj siedzę i nic nie robię. Jeszcze kuźwa ten kaszel mnie męczy. Gdzie jest moje picie? Dobra, sekundę napiję się, a za wszystkim walczymy Malfurion. Boziu, zielony Nessie to jest najlepsze, co może spotkać człowieka.
Zapewni nam zwycięstwo.
Mm, pewnie wymienię tych dwóch i dostanę zombiaka, no ale okej. Nie będę marudzić, zombiak na pierwszą turę akurat. Tuk, tuk, kuźde, nie ma. No nic, no nic, nie panikujemy. Mamy to, on pewnie dostanie...
Za mało many.
Nie! <laughs> Dobra, popstrykajmy sobie, co tutaj pamiętam. To było. Tutaj zaraz diament się pojawi. Tu możemy się pojawić tymi, poczynie toperze. O Boże, gramy z McDruidem, nienawidzę. Nie, on teraz zagra drugiego takiego, <laughs> nie. Nie! I co złotych? Z jakimś bogaczem gram. Kurde, i teraz zagram mi Mechwarpera. Diament! Nie? Tego za cztery cztery trzy szatkownika. Jedź, jeszcze lepiej. Kurde. Spoko. No dobra, zagram z tego. I po co mi było wywalać tą durną typiarę trzy na pięć kapłanka Auchenajów? Po co mi było ją wywalać? Ja nie wiem, ja nie, no nie wiem. Ale miał rozdanie po prostu mistrzowskie. No dwa orzeźwienia, pięć kart, wszystkie poszły w pierwszej turze. I sobie zrobił taką przewagę na sobie, że ja pieprzę. To chyba jeszcze mogę poddać, powiem szczerze. Chyba, że mi to coś magicznego dojdzie.
No, w sumie. W sumie. W sumie to dupa tam, kurde, nie będę grać z takim tym. Nie dożyję siódmej tury, nie dożyję dociągnięcia. Rzucam spela. Nie dożyję w ogóle dociągnięcia tej typiary z A siedem, więc to było marnotrawstwo czasu, ale musicie przyznać, że rozdanie miał mocarne. To na pewno przez złote karty. Gdybym miał dwa złote zombiaki, to bym miał, wiecie, coina, dwa zombiaki i kapłankę Hanajów. I Zerwikrusza, mimo że nie mam go w deku. A wtedy pach, pach, dwadzieścia do miecza na powitanie. Nie lubię z Walerą grać. Z karczmarzem sobie zaraz zagram, <laughs> kurde. Jest! Spódniczka Welena! Yy, <laughs> spódniczka Welena, spowiedniczka szarowłosa. Nie wiem, czemu Welena mi tu się w ogóle wdarła. Spódniczka to okej, no mogło mi się wderzyć do głowy, ale, bo spowiedniczka, spódniczka, no podobne, ale Welena, dobra, nieważne. No koniec tematu. Gorliwa kapłanka. No to już wiem, jak to będzie wyglądało. A nie, bo ja ją wystawię, on będzie mieć dwa mana, nie trzy, dobra.
Ktoś jest ranny.
Jest motyw. Ból, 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 ból. Ja chcę tutaj kaczuszkę. Tu, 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 tu. Tysiąc klików na minutę. A nie, ja chcę zatkać ten korek. Dajcie mi z powrotem. Może jakieś te polecą? Dobra, ja już czuję, że tutaj poleci teraz ten kwas czy coś tam, trucizna na broń. I nasza kapłanka gorliwa pożegna się z życiem. O, kaczuszka. Pożegna się z życiem. Smutna. Nie chcę ciebie! Idź stąd. O proszę, nie ma. O, jak mi przykro. No jest remis, tylko że ja mam przewagę na stole. Taka magia.
Już się robi.
Eee, no to i by to trzeba walnąć.
Przeszłość nie osądza.
A wiadomo, Łotr nie ma sekretów, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby... Mieć stąd iść. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ją wyrzucić. Straciłem tego coina, owszem. Nie mam zagrania na czwartą turę, owszem. Ale to było durne zagranie. Ja cię kręcę. Dobra, nieważne. Nie ma co przejmować. Ups. Nie było tematu. <laughs>
Tyle możliwości.
No, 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 no. To lepiej mi tutaj, kurczę, wiesz. Daj mi tutaj... Turę oddaj. O, to będzie najlepsze, co zrobisz dzisiaj. No tu nic nie da zrobić jeszcze? Nie, tylko nie głodny smok. Hech. Nie, nie zaatakujesz mnie, musisz jego i stracić jedno życia. A ja mam słowo cienia śmierć. Mi się wydaje, że to będzie dobra opcja. Ale jeśli jest to deck na smokach i zagra Sejrę, to użycie teraz słowa cienia śmierć będzie jak najbardziej uzasadnione.
Nasza zaraz dokona wyboru.
Chyba że dam mu plus dwa, cztery, to będzie sześć na siedem. No i proszę bardzo.
Już się robi.
Aha, ona już atakowała. Dzium! Dzium, myślałem, że to Dziunia ma furię wichru. Kurde, nie no, nie myślałem. Po prostu się zajebałem. Dobra. W każdym razie... Gdzie jest moja kaczka?
Nie, <laughs> tylko nie ten młotek z powrotem, siomi z powrotem. Kysz! Aha, tak musi się animacja skończyć. Nie, tylko nie miej... Nie! Aha, im. No to wyjebane. <gasps> Nie atakuj go, proszę cię, ty masz na pewno wachlarz ostrze w następnej turze użyj... Nie! Nie. Skubany, kurde. Ale jak ja to zrobię? Dobra, poświęcę kapłankę może. Fuck yeah. Nie, ja nie chciałem wygrać, Boże, chciałem użyć tej typiary siedem na siedem, czy tam pięć na pięć. Ja pierdzielę. No po prostu krew mnie zalewa. No Boże. Czy on nie umie liczyć? Czy on myśli, że dwa równa się trzy? Nie wiem. Boże, by już poczekał do tej siódmej tury, dziewiątej. No, nie lubię go. O Boże. <laughs> Boże, jakie ja lubię mirror match. Nie. Jeszcze to rozdanie. Szatkownik szmodaka mi się na pewno teraz przyda. A kysz! Ewelena sobie zostawię. Szymek wychodzi z gry. Siema, Szymciu. O Boże. Dobra, w drugiej turze zagram Piromantę. On zagra czterech stronników Werbunek, nie wiem skąd. Ja wtedy rzucę to. I mam przewagę na stole. To jest dobry motyw.
Ktoś jest ranny?
Nikt nie jest ranny, spadaj stąd. O Boże, on teraz na pewno rzuci słowo cienia ból. Idź, Piromat, to idź i zrób ze mnie, zrób mnie ten. Mam być dumny z ciebie, no. Kocham. W nocy, jak nikt nie patrzy, bawi się zapałkami. Codziennie bawi się zapalniczką. To akurat jest prawda i to jest akurat smutne. Nie używajcie zapalniczek. Szlachta pali drewno, jak ostatnio usłyszałem to od Kimbusa, który chciał ode mnie szluga. Ja pieprzę. Yes! W tym momencie zdobywamy przewagę na stole. On ma jedną kartę w plecy. Ile? dwadzieścia trzy? trzydzieści. Co? Kradzież myśli. Kuźte, no. Ja się tu staram. I teraz on wygrywa, bo ja mam jedno życie mniej, ale mam przewagę na stole. Na stole, na stole. Jak rzucę to i to. Nie! Nie! Fuck. On będzie mieć pięć. Dobra, zrobimy tak. Jak to rzucę, to będzie pięć na pięć, ponieważ... Nie! Czemu ja zagrałem zombiaka? Kuźwa. Walić to. Tak zaatakować. A, a co to za retard gra? Nie wiem, nie znam go, <laughs> kurde. A, to wszystko dlatego, że jest dwudziesta trzecia jedenaście. Ja dzisiaj spałem około cztery godziny, zrobiłem sto pięćdziesiąt kilometrów i byłem przez dwie trzecie dnia bez fajek. Śniadanie jadłem o jedenastej, to nie u siebie w domu, bo nie miałem jedzenia w chacie. <laughs> Kurwa, straszna historia. Yes! Uleczył mnie! Fuck yeah. Nie, potrzebuję jeden many albo zaklęcie jakiegokolwiek. To nie wygląda jak zaklęcie.
Dobra, dzidy, idźcie atakować, już i tak jestem w plecy z kartami. dwadzieścia sześć, osiem, dziewięć, dwadzieścia dwa. Ja pierdzielę. Dobra, nie, ja nie chcę wygrać, ja chcę tylko zobaczyć animację, jak moja lożka w spódniczce wzywa legendarną kartę poprzez inspirację. I tego nawet nie lecz, bo ja go zabiję. A nie, ten skubaniec na pewno... Nie. A dobra, pół biedy. Teraz robimy comeback, tak? Teraz robimy comeback.
Ogarnij.
Teraz robimy tak. On zagrywa dwa na dwadzieścia. Ja go przyjmuję kabaliską cieni. Zagrywam Nefariana i otrzymuję wewnętrzny żar. I wygrałem. To jest dobry plan. Tylko nie mam Nefariana. O, i pewnie nie ma żadnej postaci dwa na dwadzieścia. Ile ty kradniesz, złodzieju? Boże, z cyganem gram jakimś. Na bank. Przepraszam wszystkich cyganów, którzy to oglądają, nikt tego nie ogląda, więc nie muszę się martwić. Mogę przezywać czarnuchów, cyganów, muslimów. Mogę robić co chcę. Nie no, żartuję. Nie mam nic do czarnuchów. <laughs> Nawet z szacunku, kurwa, sorry. <laughs> O Boże, jestem rasistą. A sam jestem ciemnej karnacji, to jest... W sumie nie jestem rasistą, bo jak czarny ściśnie czarnego, biały ściśnie białego. Nie, tak to nie działa. Muszę cię niestety rozczarować, ale tak to niestety nie działa. Tak ja bym chciał się ciebie, siebie teraz zobaczyć. Ło! I teraz zagrywasz, nie wiem. Szatkownika Szmodaka. Nie, bo moja agonia się pierwsza aktywuje. Smutne. A nie, nie musiałbym grać. A, Coin i szatkownik Szmodaka. Mówi ci, to jest najlepszy place, jaki... Jaki może być. A jak człowiek jest sen, to pierdzieli głupoty. Nie, tylko nie da Stingo! Hycha, hycha, hycha. No nie! Boziu, nie. Są dwie postacie na tym jednym obrazku, widzicie? Palcem chciałem pokazywać. Dobra, patrzcie tu. Tu jest jedna twarz. I teraz przeniesie wzrok na tą dużą kartę. I tu jest druga twarz. I ona ma tutaj ręce, a w niej jest druga ta. To znaczy, że... Incepcja. Gdybym był debilem, to bym rzucił to. Na szczęście jestem sprawny umysłowo i zrobię tak. I wygrywamy w tym momencie. Ile jest? siedemnaście, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy. Jest! I wygrywamy na życie. Jednym punktem, ale zawsze. I teraz zabieram tą lożkę za siedem. Rzucam inspirację w niego i dostaję drugą taką. Później dostaję jeszcze dwie takie. I... A. Mam tu rzadkowników? O kurde, dawno nie grałem. <laughs> Nie, tylko nie uzależnieniu miejscu. Dobra, moje misiaki. Jak my to zrobimy, co? Czy mogę zaryzykować, że stworek, który się z niego pojawi, będzie miał dwa H P? Myślę, że będę mógł, dlatego zrobię tak, tak. Kuźde, nie, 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 ja się na to nie godzę. Wypieprzę mi stąd. Okej, dobra, to było nieważne. Jak on teraz ma na przykład... Nie, no kto używa świętego ciosu, dajcie spokój. Na rankedach, okej, ale na rozrywce. Nie, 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 nie ma opcji.
Ogarnij.
Mam w ogóle newsa. Zabij go z... Błagam.
Moje oczy.
Nie ta... A dobra, dobra, dobra. I te, i tego, i tego, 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 błagam. Tylko o to proszę. Kuź, no jak zwykle, no nigdy nie dostaję tego, co chcę. Ja pierdzie, to jest niesprawiedliwe. Jest! On mi go zabije, nie? Pójdę bezpiecznie i zaraz spódniczka szarowłosa wchodzi do gry. Spowiedniczka. Spódniczka. Tak jakby owie nie było. Ej, przepraszam, jakby nie było wie. Jakby nie wiedziała, że tam jest wie. To była spódniczka.
Czas wyspowiadać przeszłość.
Nie! Co za kradzież myśli szybko? Nie, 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 nie. To się wymyka spod kontroli. Wielbiciel co? Eee, gówno. Puh. Dobra. Teraz umierasz.
Gorzej cię pufy.
Dobrze, że miałem odpowiedź na spódniczkę szarowłosą. Ja cię kręcę. Ale to było takie chamskie, że tylko czekam na to, żeby to zrobić. Chciałem zobaczyć na animację. Pierwszy raz zobaczyć. Kurwa. Ej, mam słowo cienia śmierć. Dobra, jest spoko. Tu, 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 tu. Dzięki. Do usług. Oczyści cię. Mamy odpowiedź. Tylko ja chciałem tylko to zobaczyć, ja tu robię tak, żeby wygrać. Ja chcę zobaczyć, co ona robi. Znaczy, już wiem, co robi, ale chciałem zobaczyć, może u mnie to robi inaczej. Tak wiecie. Wyjątkowo. <laughs> W każdym bądź razie. <laughs> Nie! Przynajmniej tego spela nie podpieprzył. A jak ma dwie spowiedniczki? Czy wy sobie to wyobrażacie? Czemu nie wystawić Deflorda? Nie wiem, ja od razu ją wystawię i ona zginie od razu. A zawsze dwie legendy. Chyba że... Pach! I tu czwórka. Pach! I on będzie mieć jedno H P, tak? Oczywiście. Okej, dobra, spoko.
Wyspowiadać się z przeszłości.
Dawaj mi tutaj teraz jakiegoś taunta. Jest! Ale kombo! Ja wiedziałem, co kraftuje, nie? Ja po prostu wiem, że ona zawsze wie, czego ja... No dobra, no. Hukoboty mi się odzyskały z powrotem. Nie, tylko nie święty cios. A on normalnie obrywa? Czy kiedyś jej użyję? No i dobra, to już nie wiem co grać, no chciałem tylko to pokazać. No dobra, to kończymy tą grę. Nie, tylko nie we mnie. Co ty mnie robi? Zaraz. A nie, to ja go mam, dobra, nieważne. Pach! Ciach! Znowu będzie mieć jedno H P? Dobra, ja wiem, że to tak trzeba zrobić. No kuźwa, <laughs> zabawne. Prawda zabawne.
Bolf wali tarcza. No kuźwa, dwie legendy, dobro z kradzieży myśli, a ja co? Kapłanka Auchenajów i... Nie, nie pamiętam. Teraz powinien wyskoczyć... Ej, mam słowo cienia śmierć! Ale ja mam tych słów cienia śmierć. Masakra. Dobra, z racji tego, że... Widzisz, sram tymi słowami cienia śmierć. Codziennie rano siadam na kiblu, robię ich z dwadzieścia i mam na cały dzień. Na dwie gry. <laughs> Bo gram z late game'ami. Mam chyba przewagę w kartach. dwanaście, czternaście, piętnaście, dziesięć, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia sześć. Dobra, H P jest nieważne, karty są ważne. Przynajmniej gdy przegrywam na H P.
Ogarnij się.
Nie, teraz nie zrozumiałem. Szatkownik, szmatka. Kogo ja chcę zabić? Kogo ja chcę zabić? Powiedzcie mi. Chyba tego. I teraz rzucę tego i tu... O Boże, mogę go uleczyć, jestem debilem skończonym. Ej, to był jakiś nowy dźwięk. Turum. Chyba udoskonalili audio w tej grze. Tak mi się wydaje wraz z wyjściem dodatku. Ja zapomniałem, że on w ogóle ma ją, nie? Aha, to i tak by go zabił. A. Nie bij mnie, rozumiesz, człowieczku mojej wiary. Ile ma teraz ataku? trzy, sześć, sześć. Dobra, trzeba to zrobić ok. Czyli tak. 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 I tak. Jest stabilnie. Byleby nie dobrał teraz Pyroblasta. Nie wiem skąd, ale w tej grze wszystko jest możliwe. Znając moje szczęście. I będzie ok. Tego się trzymałem. Uff. Nie no, oczywiście. Jakby on dobrał jakąś samą kartę, to było naprawdę coś nie tak.
Stań po mojej stronie.
Teraz robimy tak. Było nie we mnie! Uuu! Jej! Nie, on teraz się uleczy. Kapłanka.
Ktoś jest.
Nie! Ja pieprzę, przecież on teraz po prostu od tak zabije. A ja nie dobieram kart. Boziu. Ja już zapamiętam, że jak śpię cztery godziny czy ileś tam i jeżdżę trzy godziny w aucie, to po prostu nie ma gry. Nie, trzy godziny, Boże, chyba nie, jakieś dwie niecałe. Boziu, nie jest mnie, okej? Dzięki, thanks, dzięki, dzięki, nie muszę marnować tego. Aha, i tak bym nikogo nie leczył, bo przecież... Chyba że... Myślę, że poświęcić te dwie kreaturki, albo te dwie. Czy ja chcę dobrać karty? Nie chcę. Nie jestem zachłanny. Wyżej, motherfucker, nie przebijesz się przez tego, nie wiem... Chłopaka. <laughs> Te, tego spelem zabijesz, to jest to okienko między słowem cienia ból a słowem cienia śmierć. Teraz pokaż swój... Po, wy, pokaż swój ból, a ja go zaraz zastąpię śmiercią. Bo właśnie pojawi mi się wyżer. Nie mów mi, że masz... Uff. Nie. <laughs> Ja pierdolę. Po prostu niemożliwe, nie? To jest po prostu niemożliwe. Ale zobaczyliśmy, jak działa ta protektorka, spódniczka z szarowłosa. Jestem zadowolony, że ją skrafciłem. Według mnie ma ona duże value, niczym piwo Tesco. Mam nadzieję, że się podobało. Żegnam się z wami. Tym filmem daję oznakę, że żyję, ale może być u mnie ciężko z filmami, ponieważ najprzedniej mam zawalone. Do osiemnastego napieprzę na poprawkę, a po osiemnastym mam ostatnie dwanaście dni wakacji, po czym zaczynam znowu studia. Mam nadzieję. Zależy jak poprawka pójdzie. To się zorientujecie, jeśli będzie mega dużo filmików w październiku, znaczy, że poprawka mi nie poszła. A jeśli będzie tak mniej filmików w październiku, znaczy, że trzymam się odważnie na tych studiach i dalej na nich trwam. Dobra, nieważne. L L trzy dwa zero, do następnego filmiku, do usłyszenia, mam nadzieję, że się podobało. Siema wszystkim.